Hej, od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego Allegro wprowadza dużą zmianę, jeśli chodzi o wyświetlanie ofert dla klientów. A konkretnie chodzi o to, że będą wyświetlać tylko dany produkt. Nie będą wyświetlać, tak jak do tej pory, wszystkich aukcji, które są, które pasują do słów wyszukiwania przez klienta, tylko będą wyświetlać jeden produkt. Więc wszystkie aukcje, które mają ten sam E A N i są podpięte do tego produktu, ich nie będzie widać. Będzie widać tylko ten produkt, a po kliknięciu w dany produkt przeniesie nas, nas na aukcję, która najlepiej do niego pasuje i ta aukcja będzie wybrana przez Allegro. I właśnie w tym filmie przeanalizujemy, jaki może mieć to wpływ na sprzedaż w dropshippingu na Allegro oraz czy faktycznie można już wieścić koniec dropshippingu na Allegro, jak to niektórzy mówią. Tak więc zapraszam do oglądania. Otóż postaram się w tym filmie podejść do sprawy jak najbardziej obiektywnie. Przyjrzymy się faktom i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak więc zacznijmy może od tego, że ja już w dropshippingu sprzedaję od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy jeszcze nie było czegoś takiego jak promocja powitalna, nie było tego wystawiania, e, na podstawie kodu E A N, numeru E A N, nie było tej bazy produktów na Allegro. I od tamtej pory, od tamtego czasu zmian, które wprowadzało Allegro, które w jakiś sposób wpływały na dropshipping, było wiele. I z doświadczenia wiem, że, y, dużo osób za każdym razem, jak wprowadzało Allegro tą zmianę, często dużo osób głosiło, że jak to wpłynie teraz na dropshipping? Najprawdopodobniej no zaraz będzie pewnie już koniec dropshippingu, bo, bo to produktyzacja, bo to, bo tamto, już naprawdę wręcz no, ciężko byłoby zliczyć, ile tych zmian różnych Allegro wprowadzało. Cały czas tak naprawdę coś zmieniają. Jednak ja do tego podchodzę już troszkę bardziej na chłodno, ponieważ wiem, że żadna z tych zmian nie wpłynęła na dropshipping, y, na tyle negatywnie, żeby go totalnie usunąć, żeby totalnie nie dało się już go robić na Allegro. Wręcz przeciwnie, niektóre zmiany, jak na przykład właśnie ta produktyzacja, ułatwiły wystawianie aukcji w dropshippingu. Przed produktyzacją wystawiało się w ten sposób, że trzeba było na podstawie kategorii, czyli kategorie z hurtowni łączyliśmy z kategoriami z Allegro i tam wystawialiśmy nasze produkty. Ale często dużo było tych kategorii w, w hurtowni, to było dużo pracy. Natomiast teraz już nie trzeba tego robić, ponieważ każdy produkt, czyli każda aukcja, jaką wystawiamy na Allegro z programu, od razu przy-, przypina się do właściwego produktu i do właściwej kategorii, więc jest to dużo bardziej zautomatyzowane. Dlatego też uważam, że ta zmiana, która teraz nadchodzi, na pierwszy rzut oka może się wydawać, że o kurczę, tu może być coś nie tak, albo zaraz się skończy sprzedaż w dropshippingu. Pomimo że od razu być może pierwsza myśl jest taka, nie jest wcale to powiedziane, nie jest to na sto procent, nie jest to pewnik. Nikt nie może tutaj być pewny, że tak będzie, że faktycznie wszyscy będą kupować z tej pierwszej aukcji. Więc to jest po pierwsze, zawsze ktoś może sobie przecież wybrać inną, przejrzeć te inne aukcje i zobaczyć inne aukcje. Nie jest, My nie wiemy, tak naprawdę nie znamy tych schematów kupujących. Nie wiemy, jak kupują wszyscy klienci. To, że my, powiedzmy, lub większość nawet osób by w ten sposób kupowała i tak będzie być może kupowała, to nie znaczy, że wszyscy tak będą robić. Więc to jest pierwsza sprawa. Druga rzecz to dotyczy, co prawda, promocji powitalnej, ale nie tylko. Często na promocji powitalnej jest tak, że nasza aukcja jest dobrze wypozycjonowana, bo na przykład mamy niższą cenę lub jesteśmy w jakimś programie super ceny i ona jest na tyle dobrze wypromowana, że w danym produkcie to nasza aukcja jest najlepsza. Co w momencie, wyobraźcie sobie sytuację, jeżeli Twoja aukcja, możesz wystawić tak naprawdę tych aukcji no, dziesiątki tysięcy i wystarczy, że dziesięć dwadzieścia aukcji będzie na tym pierwszym miejscu w danym produkcie. To wyobraź sobie, jaką będziesz mieć sprzedaż, jeżeli Twoja aukcja faktycznie wskoczy na to pierwsze miejsce. Jeżeli uważasz, że nie będę mieć żadnej sprzedaży, no bo zawsze kupujący wybierze pierwszą aukcję, no to znaczy, że pierwsza aukcja ma największą sprzedaż i ma ogromną tą sprzedaż. Więc co jeżeli Twoja aukcja w dropshippingu będzie na pierwszym miejscu? Wydaje mi się, że powinniśmy tutaj zachować jakąś logikę, więc jeżeli uważamy, że nie będąc na pierwszym miejscu na pewno nikt od nas nie kupi, to powinniśmy też uważać, że będąc na pierwszym miejscu wszyscy będą u nas kupować. Więc wydaje mi się, że bardziej powinniśmy skupić się na tym, żeby faktycznie bardziej selekcjonować te aukcje i starać się, żeby one wskakiwały na pierwsze miejsce. Naszym ogromnym plusem w dropshippingu jest to, że możemy wybierać bardzo duże ilości aukcji, wystawiać, prawda? Ogromne, ogromne ilości aukcji. Więc naszą pracą będzie bardziej to, żeby teraz selekcjonować produkty i żeby starać się, żeby były właśnie na tym pierwszym miejscu. Bo w, i wtedy, jak już wskoczymy na pierwsze miejsce w danym produkcie, to wtedy ta sprzedaż na pewno będzie fajna. I kolejna rzecz jest taka, że ja maila z informacją o tym, że Allegro będzie właśnie od pierwszego października już wyświetlać tylko produkty, nie wszystkie aukcje, dostałem trzynastego sierpnia. I w tym mailu Allegro napisało, że już siedemdziesiąt procent osób wyświetlają tylko produkty na liście wyświetlania. Tak? Czyli już siedemdziesiąt procent kupujących na Allegro trzynastego sierpnia nie mogło rozłączyć tych aukcji. A mimo wszystko dalej mieliśmy sprzedaż w dropshippingu. Od pierwszego października zmiana będzie dotyczyła tylko trzydziestu procent pozostałych osób. Tak więc ta zmiana, której tak się boimy, która wchodzi pierwszego października, ona już teraz trwa. I ona tak naprawdę trwa być może już bardzo długo, bo nie wiemy tak naprawdę, jak długo Allegro wprowadzało. Być może już wprowadzało przez pół roku to. Stopniowo co dziesięć procent powiedzmy co jakiś czas więcej kupujących w ten sposób wyświetlało i kupowało na Allegro. No i jeszcze jedna rzecz mi się dosyć ważna przypomniała. Być może nie powinienem o tym mówić tak oficjalnie, natomiast jest coś takiego jak baza G S jeden, można sobie kupić swoje własne E A N y. Jest też y, filmik na moim kanale na ten temat i wydaje mi się, że powinniśmy iść w stronę tworzenia swoich własnych produktów na Allegro. Podlinkuję oczywiście ten film i wtedy Twój produkt będzie się wyświetlał normalnie na pierwszej stronie. I myślę, że biorąc pod uwagę te czynniki, powinniśmy na spokojnie czekać na rozwój wydarzeń. Nawet jeżeli nie podchodzimy do tych zmian pozytywnie, wydaje mi się, że również nie powinniśmy podchodzić zbyt negatywnie, raczej powinniśmy zachować tutaj pewien dystans i poczekać, jak to się rozwinie, bo tak jak mówiłem, z mojego doświadczenia wynika, że często zmiany popychają nas troszkę do tego, żeby coś zmienić też w naszym sposobie sprzedaży, a to z kolei może poskutkować tym, że będziemy mieć nawet wręcz większą sprzedaż, bo się na przykład właśnie troszkę bardziej przyłożymy do wystawiania aukcji, do tego, żeby postarać się, żeby była na tym pierwszym miejscu, żeby bardziej selekcjonować te produkty. Do tej pory mogło, mogło być tak, że na przykład wystawialiśmy tylko, dobra, mam dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy aukcji i coś tam mi się sprzedaje i jest ok. Teraz musimy troszkę bardziej zawęzić też, oprócz tego, że wystawiamy dużą ilość aukcji, będziemy musieli też postarać się, żeby te aukcje były właśnie troszeczkę się lepiej pozycjonowały, żeby były najlepiej na pierwszym miejscu w danym produkcie oraz też wybierać jeszcze bardziej wyselekcjonowane, e, aukcje, produkty, żeby tworzyć dla nich swoje własne produkty w bazie Allegro. I myślę, że wykorzystując tak jakby to, o czym tutaj powiedziałem w tym filmie, możemy tą zmianę, która będzie na Allegro, możemy nie odczuć jej negatywnie, a wręcz przeciwnie, możemy ją sobie wykorzystać i troszeczkę wręcz ulepszyć tą naszą ofertę i polepszyć dzięki temu sprzedaż. I oczywiście tego Wam życzę. Nie przejmujcie się, szykujcie się na czwarty kwartał, a na pewno wszystko będzie dobrze. Tak więc w tym filmie byłoby to na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie. Zostaw lajka, zostaw subskrypcję, napisz jakiś komentarz. No i widzimy się w następnym. Cześć!